Miejscem zerowym funkcji liniowej f określonej wzorem f od x równa się minus 1 trzecia w nawiasie x plus 3 za nawiasem plus 5 jest liczba. No i musimy obliczyć tutaj tą liczbę. Bierzemy sobie nasz wzór i przypominamy sobie, co to jest miejsce zerowe. Miejsce zerowe funkcji jest to taki argument x, dla którego wartość funkcji, czyli y albo f od x jest równa 0. Ta regułka mówi, że to f od x albo inaczej y, tak czy inaczej to, co jest tutaj, to się nam musi zamienić na 0. To się staje zerem, a tą resztę sobie przepiszemy. Jeśli liczymy miejsce zerowe, zamiast y czy zamiast f od x wstawiamy 0 i obliczamy x. Tutaj najpierw wymnożymy sobie nawias, minus 1 trzecia razy x to będzie minus 1 trzecia x. Drugie mnożenie to jest ujemna 1 trzecia pomnożona razy dodatnie 3, z tego dostaniemy wynik ujemny, a 1 trzecia razy 3 to jest 1. Plus 5 przepisane. Teraz x przerzucę na drugą stronę, to już będzie dodatnia 1 trzecia, a minus 1 dodać 5 to będzie 4. Zostaje mi dzielenie przez 1 trzecią, 4 dzielone przez 1 trzecia, to jest to samo co 4 razy 3 pierwsze, a to jest 12. To jest nasze miejsce zerowe. Odpowiedź D jest poprawna.